Henry David THOREAU o obywatelskim nieposłuszeństwie. Bliskie są mi słowa: najlepszy rząd to ten, który najmniej rządzi. I cieszyłbym się, gdyby stosowano się do nich szybciej i systematyczniej. Wcielone w życie ostatecznie sprowadziłyby się do innej maksymy, w którą również wierzę. Najlepszy rząd to ten, który wcale nie rządzi. Rząd taki powstanie, gdy ludzie będą na niego przygotowani. Rząd to w najlepszym razie rozwiązanie doraźne, lecz większość rządów zazwyczaj i wszystkie rządy czasami są czymś całkowicie niepożądanym. Zastrzeżenia, które można mieć wobec stałej armii, a jest ich wiele i są one poważne, równie dobrze można sformułować przeciwko stałemu rządowi. Stała armia jest jedynie zbrojnym ramieniem rządu. Rząd, który jest tylko narzędziem wybranym przez ludzi, by realizował ich wolę, może być łatwo nadużywany i deprawowany, jeszcze zanim zdąży ową wolę wypełnić. Wystarczy spojrzeć na obecną wojnę meksykańską, będącą dziełem kilku osób wykorzystujących rząd dla własnych celów. Naród przecież nie zgodziłby się nigdy na takie rozwiązanie. Ów rząd jest czymś więcej niż tylko przejawem tradycji, w dodatku niedawnej. Nie posiada siły ani witalności pojedynczego człowieka, gdyż jeden człowiek potrafi nagiąć go do swojej woli. Dla ludzi rząd ten jest czymś w rodzaju drewnianej atrapy armaty. Nie staje się przez to ani trochę mniej potrzebny. Ludzie potrzebują takiej czy innej skomplikowanej maszynerii, muszą słyszeć jej łoskot, by ich wyobrażenia o rządzie zostały zaspokojone. Rządy pokazują zatem, jak łatwo można ludzi oszukać, a wręcz jak łatwo ludzie sami siebie oszukują dla własnych korzyści. To doprawdy wyborne, trzeba przyznać. Obecny rząd jednak sam z siebie nigdy nie pomógł żadnemu przedsięwzięciu inaczej niż przez skwapliwe usunięcie mu się z drogi. Wszystkie swoje osiągnięcia naród amerykański zawdzięcza wrodzonym cechom swojego charakteru. W dodatku osiągnięcia te mogłyby być znacznie okazalsze, gdyby rząd nie stawał im na drodze. Rząd bowiem jest instrumentem, poprzez który ludzie radzi byliby zostawić siebie nawzajem w spokoju, a już jak mówiłem, rząd jest najbardziej przydatny, kiedy rządzeni są przezeń pozostawieni sobie samym. Czy obywatel musi choć przez chwilę lub choć w najmniejszym stopniu podporządkowywać swoje sumienie prawodawcy? Po co więc mamy sumienie? Jedynym obowiązkiem, jaki mam prawo wziąć na siebie, jest obowiązek czynienia zawsze tego, co uważam za sprawiedliwe. Powszechnym i naturalnym efektem ślepego poszanowania prawa jest widok szeregów żołnierzy. Pułkownik, kapitan, kapral, szeregowi chłopcy donoszący proch strzelniczy i inni, maszerujący na wojnę w równym szyku przez wzgórza i doliny, maszerujący wbrew własnej woli, ba, wbrew sumieniu i zdrowemu rozsądkowi. Nie mają najmniejszych wątpliwości, że cała ta awantura jest godna. Czym są zatem teraz? Wciąż jeszcze ludźmi? Czy może małymi, ruchomymi fortami i magazynami w służbie? W większości wypadków nie próbują nawet dokonać moralnej oceny swoich decyzji. Stawiają się dobrowolnie w jednym rzędzie z drewnem, ziemią i kamieniami. Być może dałoby się więc wyprodukować ludzi z drewna, którzy równie dobrze spełnialiby tę rolę. Wzbudzają oni tyle samo szacunku, co słomiana kukła albo kupka gruzu, a jednak uważa się ich powszechnie za dobrych obywateli. Inni, jak większość prawodawców, polityków, prawników, ministrów i urzędników, służy państwu głównie rozumem.
Ale jako że rzadko dokonują oni ocen moralnych, równie dobrze mogliby bezwiednie służyć diabłu, jak i Bogu. Mędrzec będzie przydatny wyłącznie jako człowiek i nie zgodzi się, by traktować go jak glinę, którą przed wiatrem chłop zatkał szczelinę. Rolę tę pozostawiając swoim prochom. Nad tą wysoką zrodzą bym miał zostać cudzą własnością, podwładnym w opiece lub posługaczem sprawnym i narzędziem jakiegokolwiek państwa w świecie całym. William Shakespeare, Król Jan. Przekład Stanisław Koźmian. Moim zdaniem każde związki z rządem są hańbiące. Ani na moment nie mogę uznać tej politycznej organizacji za mój rząd. Wszyscy ludzie uznają prawo do rewolucji, to jest prawo do odmówienia posłuszeństwa rządowi i prawo do przeciwstawienia się mu, gdy jego tyrania i nieskuteczność są wielkie i uciążliwe. Innymi słowy, kiedy 1/6 populacji narodu, który miał być ostoją wolności, stanowią niewolnicy, a cały kraj jest bezprawnie zajęty przez obcą armię i podporządkowany prawu wojskowemu. Wówczas nie jest za wcześnie, by prawi ludzie zbuntowali się i rozpoczęli rewolucję. Powinność ta jest o tyle pilniejsza, że kraj w ten sposób podbity nie jest naszym krajem, choć nasza jest podbijająca go armia. Gdyby 1000 obywateli nie zapłaciło w tym roku podatków, nie byłby to akt brutalny i krwawy, jak wówczas, gdy płacąc podatki umożliwiają państwu dopuszczanie się przemocy i przyczyniają się do rozlewu niewinnej krwi. Jest to w gruncie rzeczy definicja pokojowej rewolucji, o ile taka jest w ogóle możliwa. Zrozumiałem, że państwo jest instytucją głupkowatą, bojaźliwą, niczym samotna kobieta ze swoimi srebrnymi sztućcami, kotem i że nie potrafi odróżniać wrogów od przyjaciół. Straciłem resztkę szacunku dla państwa i poczułem dla niego litość. Państwo zatem nigdy nie konfrontuje się z intelektem ani z moralnością, zawsze tylko z ludzkim ciałem. Będę oddychał tak, jak mnie się podoba. Przekonamy się, kto jest silniejszy, jaką siłę ma tłum. Zmuszać mogą mnie tylko ci, którzy przestrzegają wyższego prawa niż ja. Zmuszają mnie, bym stał się taki sam jak oni. Gdy żołądź i kasztan upadną obok siebie, żaden nie ustępuje miejsca drugiemu, lecz oba przestrzegają własnych praw. Puszczają pąki, rosną i rozkwitają najlepiej jak potrafią, dopóki jeden nie rzuci cienia na drugiego i w ten sposób go zwycięży. Roślina, która nie potrafi żyć zgodnie z własną naturą, umiera.